Siema, z tej strony Bartekq. Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić automatyczną farmę na Skyblocku. Potrzebne są wam 4 totemy. Ja kupiłem 50. No, jak chcecie na przykład karoców, to kupujecie te nasiona, które chcecie. Kilof, motyka, 4 taśmociągi, szyby okna, gras, ziemię. No dobra, no to zaczynacie tak. Pyk, pyk. Ja tu zacząłem, tu nic nie ma, bo no. Dobra, podbuduję się, sorry. No i robicie tu tak. Macie takie kółko i budujecie w tą stronę raz. No, jedno za długo. Jedna kratka za długo. Musi być 1, 2, 1, 2, 3, 4. Z tej strony musi być tak samo. Tego tu nie powinno być. No i teraz coraz jedno. No i tutaj musi być 3, tu 3 i tam 3. Na każdej stronie musi być tak samo. Po każdej stronie musi być tak samo. Wątpię, że będą odcinki z Fortnite'a, ponieważ jakoś Roblox jest bardziej z Robloxa. Mój kanał był, moje pierwsze odcinki były stworzone z odcinków z Robloxa, więc na moim kanale będzie Roblox na razie. No i tutaj stawiamy tak taśmociągi. Na tym kładziemy szyby i tutaj teraz kładziemy totemy. No i teraz tutaj siejemy.
I jak napiszecie w komentarzu hashtag farma, to przypnę wam serduszko. No i tak się buduje kolejne no i tu później się idzie w górę, no i to samo. A no jeszcze wam pokażę, jak te na dole zrobić tą skrzynkę, w sensie pokażę wam, jak mam zrobioną. No jak zawsze. Ja już mam tyle pięter zrobione marchewek farmy automatycznej. No tutaj. No to jest proste. Robicie tak, żeby nie wylatywało. Potrzebujecie taką skrzynkę, która zbiera. I no po prostu i tyle. No i ja tutaj sobie siadam na te krzesło. Taki wam podam trik. Siadacie na to krzesło, otwieracie skrzynkę. No i tak później będziecie dużo zarabiać. No więc z tego odcinka już tyle. Jak chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę i suba. Jak będzie 10 like, nie, jak będzie 5 lajków, powiem wam, nie wiem, zrobię jakiś odcinek z tego trybu, więc cześć.